Co jest, frajerze? Gdzie jest przelew za Mixmaster? Gdzie jest, kurwa, przelew za Mixmaster, frajerze?
To jest właśnie tu zabawy początek. Wbijemy się w klub jak w siatkę krążek lub srebrny pieniążek w moją skarbonkę. To będzie cud, miód i malina, bo to półmetek, Kruka i Morcina. Tam jest zawarta nasza cała rodzina. To ta godzina dzikie densy. Ten styl nie istnieje tylko dla przeciętnych, zawziętych. Jesteś życia chętny? Właśnie zapadł decydujący werdykt. Weź głęboki wdech, co ty taki spięty? Niech atmosfera poluzuje ci język. Cotton Club będzie zawsze piękny, więc weź to zrób lub nie. Burak teraz zaprasza was, więc weź tu wejdź. Ogarnia cię chęć na przeżycia wielkie. W pewnym momencie to królestwo niebieskie. Pozostań tu wierny, nim nastąpi zejście. Za realizację nagrania i Mixmaster odpowiada siwy High Five Crew. Po bilety zapraszam do Antczaka. Niska cena i dobra zabawa.